Być kim jestem, musiałem to przeżyć.
Gra stała się przewidywalna jak kolejny tak Griffina. Pociąg w Polsce, weź forsę, zaćpaj, zaklej, nawijaj. Jeszcze nie zawiodłem, jeśli chodzi o hip-hop. Nie brałem siks na hotel, nie puszczałem się szybko. Nigdy nie miałem szmalu, gdy go zgarnę do pracy. Podzielę się nim z każdym,
kto akurat nie ma kasy.
Kolejka dla tych, którzy byli ze mną zawsze brat i trzymali ze mną, gdy lałem codziennie parę flag. Wciąż widzę wcale łap, gdy w grabie zagrałem, miałem rap. Uwierz mi stary, uśmiech na japie cały czas. Słuchaj, hip-hop łamie serce, mordy dają wiarę. Ludzie na koncercie mówią mi, Prawda dla ślepców, głuchych i kilku charakternych.
wypchał to dalej.
Uważnie planuj ruchy, żebyś nie skoczył jak pies. Łap się za jaja, przyznaj się do błędów jak ja. Nie masz jaj, to jesteś faja i zostawię ten kłam. Moja drużyna
nie miała nic, dziś lecimy po wszystko.
Kurek i bery,
skurwysyny, czysty destroy. Silny jak nigdy, wkurwiony jak zwykle.
Nasza prawda ponad każdą naszą wadę.
Twój biznes.
Nie miałem nic,
dzisiaj lecę po wszystko.
Kurek i
bery, skurwysyny, czysty destroy.
Silny jak nigdy, Moja prawda ponad twoją, mój upadek nie twój biznes.
wkurwiony jak zwykle.
Uwierz mi, nie prosiłem o życie, które dostałem z góry. Ćpuny wiedzą, że nie dostaną W tydzień straciłem pracę,
ode mnie nawet rury. studia, kobietę, kumpli.
Niczym stary wyruszyłem w pubach topić smugi. Znajomi mają tytuł dziś, a ty się bójcie. Mam dwie sterty zeszytów,
laki, strajki i pożyczkę.
Mój człowiek zamknął w armii, bym nie upadł zbyt nisko. Rzuciłem lasy w armii, jestem
dumny dać hip-hop.
Mam w sobie miłość dla najbliższych. Wiem, że jestem dobrym człowiekiem, zawsze szacun Prawda jest dla tych, którzy nie są tu od wczoraj.
mistrzom inni.
Pierdol tych, co biją
graby tylko wtedy, gdy masz towar.
Cztery oczy rzucam słowa, których nie chcą słyszeć. Częściej mam szacunek, rzadziej Łap się za jaja i broń swego zdania jak ja.
wyłapuję sztytę. Nie masz jaj, to jestem
faja i zostawię ten kłam. Moja drużyna
nie miała nic, dziś lecimy po wszystko. Kurek i bery, skurwysyny, czysty destroy.
Silny jak nigdy, Nasza prawda ponad każdą nasz upadek.
wkurwiony jak zwykle. Nie twój biznes.
Nie miałem nic,
dzisiaj lecę po wszystko.
Kurek i
bery, skurwysyny, czysty destroy.
Silny jak nigdy, Moja prawda ponad twoją, mój upadek
wkurwiony jak zwykle. nie twój biznes.
Kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie. Zagrał dla was D J Kwiat, Marcel Pers. Ode mnie pamiętajcie tylko jedną rzecz.
By być kim jestem, musiałem to przeżyć. By być kim jestem, musiałem to przeżyć. By być kim jestem, musiałem to przeżyć.
By być kim jestem,
musiałem to przeżyć.
By być kim jestem, musiałem to przeżyć.
Jest. Dobra. Fakty są takie. To nie jest kurwa jakiś mój solowy koncert. To jest koncert, który promuje moją płytę z moim przyjacielem Marcelem, którą wydał nasz przyjaciel Michał. I to jest kurwa pojebane. Jest tutaj masa ludzi, która mega przyczyniła się do powstania tego albumu. Dla wszystkich ziomali z Gdyni, którzy gdzieś z tyłu są, zróbcie pierdolony hałas!